Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie z Cullera. Dzisiaj troszeczkę natury. W naszej ofercie mamy od wczoraj sad z pomarańczami, albo sad pomarańczowy, bo pomarańcza już zerwali, który znajduje się tutaj przy takiej drodze wąskiej asfaltowej. Może ma gdzieś z 50 metrów, graniczy z drogą asfaltową. Następnie jest taki zjazd utwardzoną drogą i rozpościera się aż tam, gdzie zaparkowałem samochód. Widoczki ładne. Jak zwykle energia taka pozytywna, dobra. Tutaj w Cullera jest. Tak przynajmniej tak do 15 km. Czuć taką fajną, pozytywną energię. Dobrze, idę teraz z drugiej strony i pokażę, jak ten sad wygląda od drugiej strony. To jestem teraz z drugiej strony sadu. Tu jest taka polna, utwardzona droga. Tak to wygląda jeszcze dookoła. To już jest drugi sad. Są takie piękne widoki na góry. Ta budka jest sąsiada. I to pole, sad z młodymi drzewkami pomarańczy. Też jest sąsiada. Tak, i ten sad tu po lewej stronie ma 7,5 tysiąca metrów kwadratowych. Pomarańczka odmiana to jest Nawelina. Bardzo dobre, zdrowe pomarańczka. Jesteśmy w linii prostej 5 km od plaży i 7 km takimi drogami tymi bocznymi. Bardzo fajne miejsce dla miłośników natury. Może tak. Tak jak dla mnie, ja lubię spokój i ciszę. O, i tutaj widać napis Cullera, tej góry. Tutaj już zaczynają rosnąć pączki, kwiatki pomarańczy.
które są też bardzo dobre i zdrowe. Można zerwać sobie takie kwiatki, ułożyć na białym papierze, dać czas, żeby sobie robaczki uciekły, jak tam są. Tak po 2 godzinach wkłada się te kwiatki do słoika, zakręca i w tych słoikach się odbywa taki proces fermentacji beztlenowej. Zostawia się to gdzieś na 4 dni. Po 4 dniach wyjmujemy ze słoika, suszymy i mamy na cały rok. No zależy wiadomo, ile kto sobie zerwie, ale można sobie na cały rok zrobić zapasy takiej herbatki naparu z kwiatu pomarańczy. Bardzo zdrowe. Bardzo zdrowe, taka naturalna medycyna. Można tak robić ze wszystkimi kwiatkami jadalnymi. Na przykład tam z cytryny, jabłka, gruszki i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie.